Witam was, jestem Polko. Informacyjny odcinek. W sumie pokazałem nowy awatar, nowy baner. Pierwsza sprawa. Druga sprawa, że wiecie, kto to zrobił? Wiecie, kto tego uczynił? Wiem, że niektórzy to mówią, tam tylko napisy zrobić czy coś. Nie, bo na przykład oni się tym zajmują. To bardziej w tym, ale że zrobił czas, wykorzystał czas. I za to wszystko bardzo Kamilowi dziękuję. Jutro będzie odcinek z widzami, czyli też trochę z panem Kamilem, z Kamilem, czy z panem, no nie taki pan, no kolega, no. Ale serduszka piszcie w komentarzach, łapki dla Kamila, bo ładne, strasznie ładne. Nie wiem, czy mogę to przybliżyć, ale to mega ładne. Dzięki, Kamil. No, patrzcie. Właśnie klepcie te wyświetlenia, bo patrzcie, taki smutny odcinek, 13 wyświetleń, 14 wyświetleń. Patrzcie, ile tu jest wyświetleń. 263 wyświetlenia. Z tego, co jak ja się cieszyłem, znaczy tego nie pokazywałem, tak się cieszyłem z tych 100 wyświetleń, że jak głupi normalnie. Tak, teraz się cieszę z tych 263 wyświetleń tak samo. Znaczy jeszcze bardziej. I 20 subów. To też dzięki Kamilowi. Bo Kamila tam zapromował mnie i będzie robił też takie, wiecie, taki można powiedzieć, plakat <laughs> reklamodawczy. Więc nie ogarleki. No. Więc w sumie trwało to mega długo. Przejdźmy do Brawla tak na chwilę. Trwało to mega długo, zanim my się w ogóle ogarnęliśmy i tak dalej. Barley na rang, wiadomo. No, zaraz będzie Nita. Więc już mam. Nie, nie chcę Netflix. Więc w sumie 3-minutowy odcinek starczy. Cześć, cześć, Polko pod stołem.